A teraz przedstawiamy Wam elektryzującą historię sukcesu z branży motoryzacyjnej. Toyota Motors wskoczyła na najwyższy bieg, ciesząc się płynną jazdą w pierwszym kwartale pod kierownictwem prezesa Koji Sato. Kiedy myślisz o samochodzie elektrycznym, od razu przychodzi Ci na myśl Tesla. Ale co, jeśli powiem Wam, że w świecie pojazdów elektrycznych wydarzyło się coś wielkiego? Coś, co może zachwiać fundamentami dominacji Tesli. Toyota, znana z produkcji jednych z najbardziej niezawodnych samochodów na świecie, ogłosiła niedawno szokującą nowinę, która ma przewyższyć Teslę pod względem zasięgu, prędkości i ceny, szokując wszystkich na rynku pojazdów elektrycznych. Nawet Elon Musk zareagował na to ostro. W ciągu kilku minut media społecznościowe zawrzały, zamówienia w przedsprzedaży gwałtownie wzrosły, a eksperci z branży zaczęli zadawać jedno pytanie. Czy to początek nowej ery w elektromobilności? W tym filmie dowiemy się o przełomowej innowacji Toyoty. Co Elon Musk sądzi o tym śmiałym posunięciu? Czy Toyota naprawdę zdetronizuje Teslę? I czy ten luksusowy S U V trafi na drogi Stanów Zjednoczonych i Europy? Bądźcie czujni, aby się dowiedzieć. Zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrypcji, aby otrzymywać więcej ekscytujących aktualności. Zanim przejdziemy do innowacji Toyoty, porozmawiajmy trochę o przyjaźni między Toyotą a Teslą. W dwa tysiące dziesiątym roku Toyota, pionier hybryd, i Tesla, pionier pojazdów elektrycznych, zawarły umowę, która wydawała się idealnym połączeniem w motoryzacyjnym raju. Toyota zainwestowała pięćdziesiąt milionów dolarów w Teslę i sprzedała jej fabrykę w Kalifornii po okazyjnej cenie, co doprowadziło do wprowadzenia na rynek w dwa tysiące dwunastym roku modelu RAV cztery E V, łączącego niezawodność Toyoty z elektryczną iskrą Tesli. Jednak współpraca szybko się rozpadła. Skrupulatna kultura Toyoty, stawiająca bezpieczeństwo na pierwszym miejscu kajki, zderzyła się z szybkim i swobodnym stylem innowacji Tesli. Inżynierowie kłócili się o konstrukcję baterii i procesory, a RAV cztery E V okazał się klapą, sprzedając się zaledwie w dwa tysiące pięćset egzemplarzach za zawrotną cenę czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset dolarów. W dwa tysiące czternastym roku sojusz zaczął się rozpadać. Toyota zaczęła sprzedawać swoje udziały w Tesli i wybuchła wojna na słowa. Na konferencji w dwa tysiące czternastym roku Elon Musk wyśmiał skupienie Toyoty na wodorowych ogniwach paliwowych, nazywając je niewiarygodnie głupimi i nazywając je głupimi ogniwami. Wiceprezes Toyoty, Bob Carter, ripostował, broniąc wodoru jako mądrego rozwiązania o zerowej emisji i ostrzegając Muska przed jego odrzuceniem. Spór nie dotyczył wyłącznie technologii. To było zderzenie wizji. Tesla postawiła wszystko na elektryczną rewolucję, podczas gdy Toyota zabezpieczyła się, oferując hybrydy, wodór i hybrydy plug-in.
Do dwa tysiące siedemnastego roku Toyota sprzedała wszystkie swoje akcje Tesli, zrywając powiązania. A teraz wróćmy do planu Toyoty. Poznajcie Toyotę B Z trzy X. Rynek pojazdów elektrycznych właśnie doznał poważnego wstrząsu. I to od firmy, którą wszyscy znamy i której ufamy. Toyota, globalny gigant znany z niezawodnych i trwałych pojazdów, właśnie dokonał śmiałego, nowego wejścia do świata mobilności elektrycznej, wprowadzając na rynek model B Z trzy X. Stylowy, w pełni elektryczny S U V, zaprojektowany nie tylko z myślą o ochronie planety, ale także twojego portfela. To nie jest kolejny samochód elektryczny. B Z trzy X zmienia zasady gry. To nie był jakiś chwytliwy samochód koncepcyjny. Oferował przestrzeń, luksus i wystarczająco dużo najnowocześniejszych technologii, by wzbudzić wątpliwości kupujących. Podczas gdy wiele dostępnych obecnie na rynku pojazdów elektrycznych ma wysokie ceny, które są poza zasięgiem przeciętnego nabywcy, Toyota zmieniła sytuację. Ten zupełnie nowy model ma oszałamiającą cenę wyjściową – piętnaście sto pięćdziesiąt dolarów. Zgadza się, w pełni elektryczny S U V Toyoty za cenę niższą niż wiele zwykłych samochodów z napędem benzynowym. To oferta niemal zbyt dobra, żeby była prawdziwa. A jednak jest. Model B Z trzy X został opracowany we współpracy z G A C Guangzhou Automobile Group i oficjalnie zadebiutował w Chinach, największym na świecie rynku pojazdów elektrycznych. To strategiczne partnerstwo łączy legendarne doświadczenie Toyoty w budowaniu samochodów o długiej żywotności z rosnącą siłą G A C w dziedzinie technologii i produkcji pojazdów elektrycznych w Azji. Efekt? Budżetowy elektryczny S U V, który nie oszczędza na osiągach, komforcie ani designie. Elegancki wygląd B Z trzy X przyciąga wzrok. Nowoczesne linie, śmiała postawa i futurystyczne detale sprawiają, że wygląda na o wiele droższy niż jest w rzeczywistości. Ale prawdziwe piękno kryje się pod maską, a w tym przypadku pod podłogą. Samochód pracuje cicho i płynnie, wyłącznie na napędzie elektrycznym, oferując czystą, cichą i bezemisyjną jazdę. Idealny do jazdy po mieście, dowożenia dzieci do szkoły lub długich weekendowych wypadów. Wnętrze Toyoty utrzymane jest w czystości i zaawansowane technologicznie. Znajdziesz tu minimalistyczną deskę rozdzielczą z cyfrowym panelem wskaźników, intuicyjne sterowanie i inteligentne funkcje, jakich można oczekiwać od znacznie droższych modeli. Pomyśl o zaawansowanych systemach multimedialnych, systemach bezpieczeństwa i narzędziach wspomagających kierowcę, które zapewnią tobie i twoim pasażerom bezpieczeństwo i komfort na drodze. Ale być może najbardziej ekscytującym aspektem tej nowej premiery jest jej znaczenie dla przyszłości samochodów elektrycznych. Od lat jedną z największych barier w upowszechnieniu się pojazdów elektrycznych są koszty.
Wielu kupujących chce przejść na pojazdy elektryczne, ale po prostu nie stać ich na wysokie ceny marek takich jak Tesla. Dzięki modelowi B Z trzy X Toyota otwiera drzwi milionom kierowców, którzy czekali na samochód elektryczny, który jest naprawdę w zasięgu ręki. Co więcej też niektórzy już teraz nazywają to poważnym sygnałem ostrzegawczym dla dużych graczy, takich jak Tesla. Podczas gdy Tesla od dawna dominuje w dyskusjach na temat pojazdów elektrycznych dzięki swojej ofercie premium, Toyota przyjmuje zupełnie inne, prawdopodobnie bardziej demokratyczne podejście, udostępniając jazdę elektryczną masom, a nie tylko elitom. B Z trzy X może nie ma parametrów technicznych Tesli Model Y ani technologicznego zacięcia luksusowego samochodu elektrycznego, ale robi coś równie ważnego, sprawia, że samochody elektryczne są przystępne cenowo, dostępne i niezawodne. A w dzisiejszym świecie to przepis na prawdziwą rewolucję. Tak więc Tesla może chcieć mieć oko na swoje odbicie, ponieważ Toyota szybko wprowadza bardziej ekologiczną, tańszą i inteligentniejszą opcję. A jeśli B Z trzy X to dopiero początek, możemy być świadkami wczesnej fazy zupełnie nowej ery w rewolucji pojazdów elektrycznych. Takiej, w której każdy może jeździć samochodem elektrycznym bez nadwyrężania budżetu. Niech rozpocznie się bitwa o nowe samochody elektryczne, a my zagłębimy się w szczegóły, które tam, które my sprawiają, że sprawiają, że B Z trzy X wyprzedza Teslę, oferując zasięg dopasowany do twojego stylu życia i budżetu. Wszystko zaczęło się w wietrzny poniedziałkowy poranek. Poprawiłeś lusterko wsteczne, wślizgnąłeś się na jej fotel i nacisnąłeś przycisk startu jej nowiutkiego B Z trzy X. Cichy szum silnika przypomniał jej, że to nie był po prostu kolejny samochód. To była zupełnie inna jazda dla kogoś takiego jak Lola, która porusza się po mieście jak w zegarku. Odwożenie dzieci do szkoły, spotkania w biurze, wieczorne biegi na targ. Zasięg czterysta trzydzieści kilometrów w modelu podstawowym wydawał się błogosławieństwem. Mijały dni, a czasem całe tygodnie, a ona nie musiała myśleć o ładowaniu. Samochód stał się przedłużeniem jej zabieganego miejskiego życia. Cichy, niezawodny i zawsze gotowy do działania. Tymczasem wiele kilometrów dalej Mark spakował swoją weekendową torbę. Mark, architekt z klientami w dwóch miastach i miłośnik spontanicznych podróży, potrzebował czegoś bardziej elastycznego. Jego średniej klasy B Z trzy X z zasięgiem pięćset dwadzieścia kilometrów był idealnym rozwiązaniem pośrednim. Dawał mu swobodę przemieszczania się między pracą a rozrywką bez ciągłego szukania stacji ładowania. W dni powszednie przemieszczał się między miejscami pracy.
W weekendy uciekał od chaosu. Kręte drogi, głośna muzyka i otwarte niebo przed sobą. Żadnego lęku o zasięg, tylko wolność. A potem była Sofia, emerytka, ale z duchem przygody, która nie chciała usiedzieć w miejscu. Od lat marzyła o zwiedzeniu każdego stanu kraju drogą lądową. Teraz, z jej topowym B Z trzy X i imponującym zasięgiem sześćset dziesięć kilometrów, właśnie to robiła. Od nadmorskich tras po górskie podjazdy cieszyła się każdym kilometrem. Daleka podróż nigdy nie była tak łatwa. Żadnego dymu, żadnego dudnienia, tylko płynny lot i dreszczyk emocji. Tym, co łączyło tę historię, nie był tylko dystans, jaki można było pokonać. To była technologia pod maską. Sercem każdego B Z trzy X był wydajny akumulator litowo-jonowo-fosforanowy L F P, który wykonywał swoją pracę cicho i czysto. W tych akumulatorach nie było kobaltu ani niklu. Wybór, który nie tylko obniżył koszty, ale także rozwiał obawy etyczne i środowiskowe. W przeciwieństwie do tradycyjnych akumulatorów, które wykorzystują rzadkie i często kontrowersyjne materiały. Akumulator B Z trzy X oferował coś bardziej wartościowego. Został zaprojektowany tak, aby był bezpieczniejszy, bardziej stabilny i mniej szkodliwy dla planety. Mniej zmartwień o przegrzanie, mniej zmartwień o zrównoważony rozwój. Po prostu więcej spokoju ducha. Ale prawdopodobnie tym, co zaskoczyło większość nowych właścicieli, było doświadczenie ładowania. Tolu wspominała, jak po raz pierwszy podjechała do szybkiej ładowarki, spodziewając się, że spędzi tam wiele godzin. Ale w zaledwie dwadzieścia cztery minuty jej bateria naładowała się do osiemdziesięciu procent. Zanim sięgnęła po kawę i odpisała na kilka wiadomości, była gotowa do drogi. I nie tylko ona. Abdul często chichotał, widząc, jak jego hamulce przy drodze są teraz idealnie zsynchronizowane z potrzebami jego samochodu. Szybko, sprawnie i wygodnie. Mama Lami, jak to nazwała, tankowanie połączone ze zwiedzaniem. Krótki odpoczynek, przerwa na modlitwę i jej B Z trzy X odzyskał pełnię sił, czekając na kolejny etap przygody. Od ruchliwych ulic po odległe autostrady B Z trzy X nie był po prostu maszyną. Stał się częścią ich życia, dyskretnie dostosowując się do różnych rytmów i stylów życia. Niezależnie od tego, czy chodziło o codzienny zgiełk, nieprzewidywalny harmonogram, czy zew szerokiej drogi, to elektryzujące piękno miało coś dla każdego. W świecie, w którym podróż każdego wygląda nieco inaczej, rzadko można znaleźć samochód, który rozumie wszystkich. Ale B Z trzy X nie tylko rozumie. On nadąża z gracją, podejście i mocą i sercem. Przyjrzyjmy się bliżej funkcjom B Z trzy X, inteligentnemu wnętrzu i na zewnątrz.
Gdy tylko wsiadłem do B Z trzy X, poczułem, że coś jest inaczej. To nie było typowe doświadczenie z samochodem. To było jak wkraczanie w przyszłość. Tyle, że przyszłość była otulona skórą, szczotkowanym aluminium i ciszą. Nie taką ciszą, która wydaje się pusta, ale taką, która wydaje się inteligentna, zamyślona, jakby samochód nasłuchiwał. Pierwszą rzeczą, która przykuła moją uwagę, był gigantyczny, czternaście przecinek sześć calowy ekran dotykowy i unoszący się na desce rozdzielczej niczym centrum dowodzenia. Nie tylko duży, ale i inteligentny w sposobie reagowania, jakby od razu wiedział, co zamierzam zrobić. Klimatyzacja, muzyka, nawigacja, a nawet wiadomości. Wszystko było na miejscu, delikatnie świecąc, czekając na mój dotyk. Tuż za kierownicą, elegancki, osiem przecinek osiem calowy wyświetlacz cyfrowy zamigotał, wyświetlając mi wszystko, co potrzebowałem wiedzieć, z precyzją i spokojem. Spojrzałem w górę. Panoramiczny dach był tak szeroki i przejrzysty, że miałem wrażenie, jakby niebo było częścią samochodu. Światło wlewało się do środka, tańcząc na powierzchniach, sprawiając, że kabina wydawała się niemal żywa. Potem zaczęła się muzyka i ach, muzyka. Yamaha dostroiła każdy z jedenastu głośników perfekcyjnie. Nie tylko dźwięk, ale i emocje. To było tak, jakbym nie słyszał swojej playlisty, a ją czuł. Wyraziste, wysokie tony, ciepłe, średnie i głęboki, satysfakcjonujący bas otaczały mnie niczym osobisty koncert. Kabina nie tylko niosła muzykę, niosła atmosferę, nawet drobne detale, szeptany luksus. Podkładka do ładowania bezprzewodowego idealnie leżała tam, gdzie naturalnie leżała moja dłoń. Bez kabli, bez bałaganu, po prostu połóż i ładuj. I siedzenia wyprofilowane tak, by idealnie przylegały. Długa czy krótka podróż, nie chciałem wysiadać, ale to, co naprawdę mnie zdumiało, to nie to, co mogłem zobaczyć czy dotknąć, ale to, co wiedział B Z trzy X. To nie był po prostu inteligentny samochód, no to był geniusz. Dzięki inteligentnemu systemowi napędowemu Momenta pięć pojazd sprawiał wrażenie drugiego pilota z nerwami ze stali i wzrokiem bystrzejszym niż jakikolwiek człowiek. Widział wszystko. Dzięki skanowaniu otoczenia w trzy D i czujnikom trzysta sześćdziesiąt stopni LiDAR współpracującym z alertami sterowanymi przez sztuczną inteligencję, samochód mógł przewidzieć ruch, zanim jeszcze się wydarzył. Rowerzysta przeciskał się przez ruch uliczny. B Z trzy X dostosował się, zanim to zauważyłem. Pieszy schodził z krawężnika. Już zwalniał. Nie piszczał w panice. Prowadził mnie, pomagał. Jest chroniony, niczym cichy strażnik, który nigdy nie śpi.
Sztuczna inteligencja nie tylko ułatwiła jazdę, ale uczyniła ją mądrzejszą, bezpieczniejszą i o wiele przyjemniejszą. Nie walczyłem z samochodem o kontrolę. Pracowaliśmy razem. Ja i maszyna byliśmy zsynchronizowani. Gdy światła miasta rozmywały się, a nad głowami pojawiły się gwiazdy, coś sobie uświadomiłem. To nie był po prostu samochód. To była przestrzeń, nastrój, sposób myślenia. B Z trzy X nie został stworzony, żeby dowieść mnie z punktu A do B. Został zaprojektowany, żebym czuł coś w drodze. Dało mi to poczucie, że przyszłość w końcu nadeszła i że to ja nim prowadzę. Czy pod względem walorów estetycznych przebija Teslę Muska? Porozmawiajmy o stylowej konstrukcji B Z trzy X. Stylowej, subtelnej czy odważnie innej. Wybór należy do ciebie. Rzadko się zdarza, aby samochód zrobił na nas trwałe wrażenie, ale B Z trzy X robi to właśnie w ten sposób i to z klasą. Od chwili do gdy go zobaczysz, poczujesz, że to nie jest zwykły pojazd. To doświadczenie. Chodzi po prostu o dotarcie z punktu A do punktu B. O to, jak się po drodze czujesz. Od wyrzeźbionej, muskularnej sylwetki po starannie dobraną paletę kolorów B Z trzy X łączy moc z elegancją. Jest odważny, ale nie nachalny. Elegancki, ale nie sterylny. Od razu, gdy na niego spojrzysz, poczujesz jego obecność. Stoi dumnie, nie bojąc się robić wrażenia, a jednocześnie nigdy nie krzyczy. Po prostu przyciąga uwagę. Design zewnętrzny to majstersztyk minimalistycznej elegancji. Ostre, czyste linie tworzą wrażenie płynności i ruchu, jakby B Z trzy X nieustannie wyczekiwał tego, co go czeka. Jego sylwetka jest zdecydowana, a jednocześnie przystępna. To idealne połączenie śmiałości i subtelności. Niezależnie od tego, czy stoi na parkingu, czy jest w ruchu, design mówi wiele o mocy i przeznaczeniu tej maszyny. A do tego dochodzi kolor. B Z trzy X nie jest dostępny w zwykłych odcieniach. Oferuje kolekcję odcieni, a cieni, które idealnie odzwierciedlają osobowość. Ponadczasowa czerń jest dla tych, którzy emanują pewnością siebie i autorytetem. Subtelne srebro dla tych, którzy cenią wyrafinowanie. Zabawny i oryginalny róż dla śmiałych poszukiwaczy przygód. I promienny złoty dla tych, którzy są bezkompromisowo ambitni i lśnią w każdym swoim działaniu. Każdy kolor przemawia do innej strony twojej osobowości, oferując wizualne przedłużenie twojej osobowości. Ale nie chodzi tylko o wygląd B Z trzy X. Chodzi o to, no jak się w nim czujemy. Wejdź do środka, a powita cię wnętrze, które jest jednocześnie przestronne i przytulne. Kabina została zaprojektowana tak, aby otulać cię, a każdy szczegół został starannie dopracowany, aby zapewnić ci poczucie komfortu.
Nowoczesny układ deski rozdzielczej, oświetlenie ambientowe i gładkie, miękkie w dotyku materiały tworzą przestrzeń idealną na długie podróże lub szybkie załatwianie sprawunków. To miejsce, w którym możesz się zrelaksować, skupić i cieszyć podróżą, niezależnie od tego, czy podróżujesz sam, czy z innymi. Jazda B Z trzy X to niezapomniane przeżycie. Jego osiągi są płynne, responsywne i wydajne. Ale nie chodzi tu tylko o prędkość czy oszczędność paliwa. Chodzi o inteligencję. Ten S U V potrafi znaleźć równowagę między mocą a ekologią, zapewniając ekologiczną jazdę bez uszczerbku dla emocji z jazdy. Jest równie wydajny, co ekscytujący. To, co wyróżnia B Z trzy X, to sposób, w jaki pozwala ci zdefiniować własne wrażenia. Nie próbuje wcisnąć cię w schemat. Zamiast tego pozwala ci je kształtować. Niezależnie od tego, czy jesteś młodym profesjonalistą, który robi wrażenie, rodzicem szukającym praktyczności z klasą, czy też podróżującym odkrywcą. B Z trzy X dopasowuje się do twojego życia, stając się czymś więcej niż tylko samochodem. Staje się towarzyszem. Oto B Z trzy X, samochód, który potrafi więcej niż tylko przewozić cię z miejsca na miejsce. To deklaracja, odzwierciedlenie tego, na kim jesteś i celebracja drogi, którą masz przed sobą. Nie chodzi tylko o dotarcie do celu, ale o to, jak do niego dotrzesz. Z B Z trzy X nie tylko prowadzisz, ale i składasz deklarację. Poza Teslą, inne marki samochodów elektrycznych zdają się odczuwać presję silnej obecności Toyoty na rynku. Przyjrzyjmy się, jak obecność Toyoty jest odczuwalna w Chinach, największej gospodarce opartej na pojazdach elektrycznych na świecie. Samochody elektryczne Toyoty wstrząsają konkurencyjnym rynkiem w Chinach. Przez długi czas Toyota miała trudności z konkurowaniem z chińskimi producentami pojazdów elektrycznych. Ale teraz japoński gigant motoryzacyjny podejmuje śmiały krok, aby to, aby to zmienić. Wraz z premierą swojego najnowszego elektrycznego S U V-a, Toyota wraca na ring, tym razem ze strategią, która, która bezpośrednio rzuca wyzwanie chińskim rywalom zarówno ceną, jak i innowacyjnością. Nowy pojazd jest zaskakująco przystępny cenowo. Cena podstawowego modelu wynosi nieco poniżej sto dziesięć zero juanów, czyli około piętnaście tysięcy siedemset dolarów, co czyni go najbardziej ekonomicznym samochodem elektrycznym, jaki Toyota kiedykolwiek oferowała w Chinach. Ten krok sygnalizuje znaczącą zmianę w podejściu, pokazując, że Toyota jest gotowa konkurować nie tylko jakością, ale także ceną. Klienci, którzy oczekują bardziej zaawansowanych funkcji, mogą skorzystać z wersji samochodu wyposażonej w zaawansowany system wspomagania kierowcy, który umożliwia między innymi automatyczną zmianę pasa ruchu i włączanie się do ruchu.
Ceny zaczynają się od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy ośmiuset juanów, czyli około dziewiętnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Chiny, największy rynek pojazdów elektrycznych na świecie, stały się areną zaciętej rywalizacji. Lokalne firmy, w tym nowe startupy i uznane marki, nieustannie walczą o klientów. Chińscy producenci nie tylko obniżają ceny, ale także wyposażają swoje pojazdy w imponujące technologie, aby przyciągnąć więcej nabywców. Na czele stawki stoi B Y D, który niedawno wprowadził na rynek nowy model w cenie poniżej dziesięć zero dolarów, wyposażony w autorską technologię wspomagania kierowcy, co zaskoczyło branżę. Najnowsza oferta Toyoty zdaje się przyciągać uwagę, na jaką liczyła Hang Balin, wiceprezes D S Sprzedaży w G A C Toyota, poinformował na platformie społecznościowej Weibo, że firma otrzymała ponad dziesięć zero zamówień w ciągu zaledwie godziny od premiery S U V-a. Odzew był tak ogromny, że serwer internetowy Toyoty podobno zawiesił się z powodu natłoku danych, jak donosi Electrek. Ten rodzaj entuzjazmu pokazuje, jak bardzo rynek jest spragniony niedrogiego, bogatego w funkcję samochodu elektrycznego od marki o renomie Toyoty. Toyota właśnie weszła na rynek pojazdów elektrycznych i to nie byle jak. Toyota szturmem zdobywa tę branżę. Jednym z kluczy do tej nowej, niskokosztowej strategii jest wybór akumulatora przez Toyotę. Nowy S U V, znany jako B Z trzy X, napędzany jest litowo-jonowymi akumulatorami fosforanowymi L F P. Akumulatory te są tańsze niż tradycyjne litowo-jonowe i cieszą się popularnością wśród chińskich producentów samochodów, takich jak B Y D. Chociaż akumulatory L F P oferują nieco mniejszy zasięg, pomagają utrzymać niską cenę samochodu, co jest ważnym czynnikiem na rynku, gdzie liczy się każdy juan. Działania Toyoty w Chinach wykraczają poza samo wprowadzenie nowego modelu. Zaledwie w zeszłym miesiącu firma ogłosiła plany budowy nowej fabryki w Szanghaju. Zakład ten będzie w całości własnością Toyoty i będzie koncentrował się na produkcji akumulatorów do Lexusa i pojazdów elektrycznych. Co więcej, Toyota podkreśliła, że że lokalne chińskie zespoły będą przewodzić w projektowaniu i rozwijaniu pojazdów przeznaczonych specjalnie dla chińskich klientów. Jak ujął to dyrektor finansowy Toyoty, Yoichi Miyazaki, naszym celem jest stać się firmą bardziej lubianą i wspieraną przez Chińczyków. Dlatego Toyota wprowadziła jedną z najbardziej ekonomicznych opcji na rynku – długie czasy ładowania. Ten model ładuje się szybko, a ekrany dotykowe są zbyt skomplikowane.
Toyota wróciła do klasycznych przycisków, aby zapewnić łatwą i nierozpraszającą uwagę obsługę. Po tych zmianach trudno argumentować przeciwko przejściu na samochód elektryczny. Ten śmiały krok może nawet skłonić ustawodawców do ponownego przemyślenia terminów wycofywania samochodów napędzanych benzyną. Reakcja Chin na to może nam pokazać, czy przyszłość pojazdów elektrycznych wreszcie nadeszła. Co o tym sądzisz? Czy Toyota jest liderem? Czy inni producenci samochodów obniżą ceny pojazdów elektrycznych, aby dotrzymać kroku? Podziel się swoją opinią poniżej.